Cześć, witam Was kochani w nowym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na nowy odcinek serii trzy razy nie, czyli opowiem Wam o trzech bublach kosmetycznych. To jest seria, która co raz pojawia się tutaj na kanale, e, nigdy regularnie, ponieważ wiecie, nic nie dodaję tutaj na siłę, tylko te kosmetyki, które faktycznie zasługują na miano bubla i kosmetyki, których nikomu bym nie poleciła, nie widzę zastosowania u żadnej osoby, czy po prostu jakby takie kluczowe cechy, które opisuje producent, nie są zachowane. Zacznę dzisiaj od podkładu z marki Maybelline. Jest to Dream Urban Cover Full Coverage Lightweight Protective Makeup, czyli podkład, który ma mieć pełne krycie i lekki powinien być na skórze. I na pierwszy rzut oka może wydawać się jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o krycie, od razu zaznaczę, że nie jest to full coverage. Jeśli chodzi o pełne krycie, to moim, moim zdaniem jest to takie krycie, które przy dosyć niedużej ilości podkładu jest w stanie zakryć zaczerwienienia i większość niedoskonałości. Może nie jakichś takich silnych, zaognionych, ale większość niedoskonałości. Niektóre podkłady full coverage typowo zakryją tak naprawdę każdą niedoskonałość, niezależnie jak właśnie zaogniona, jak zaczerwieniona by była. Tutaj tego nie mamy, uzyskujemy raczej średnie krycie. Możemy właśnie do tego średniego budować, ponieważ przy pierwszej warstwie jest dosyć to krycie delikatne i jeszcze mi przebijały zaczerwienienia, no, ale to też nie o to mi chodzi, jeśli chodzi o krycie, ponieważ wiecie, bywa różnie tak naprawdę. No wiadomo, że to jest minus w momencie, gdy na opakowaniu jest napisane, że jest to produkt pełni kryjący, a tak faktycznie nie jest, ale nie jest to największy minus. Przede wszystkim produkt jest bardzo mocno świetlisty. Nie spotkałam się chyba z aż takim glow na skórze w przypadku innych produktów, a też używałam produkty z filtrem. Tutaj, bo nie powiedziałam, jest filtr S P F pięćdziesiąt. Używałam już wcześniej produktów z takim wysokim filtrem i większość się u mnie sprawdzała, oprócz na przykład kremu B B z Misshy, który pojawił się w zeszłym odcinku właśnie tej serii. Jest mocno świetlisty, ale też po prostu ta formuła jest taka siedząca na twarzy. Czyli jest to produkt, który przede wszystkim się marzy na skórze, który się przenosi, rusza, nie jest trwały w żaden sposób, ale po prostu wygląda dziwnie, ponieważ on jakby leżał na skórze i mimo mocnego przypudrowania to on nie zostaje tam, gdzie powinien. Czyli po kilku godzinach i był wyświecony już na twarzy, mimo zmatowienia, i też po prostu zaczął się przemieszczać, co było widoczne normalnie na twarzy, ale przede wszystkim na tych produktach do konturowania, czyli bronzerze, w różę były po prostu plamy, prześwity i nie wyglądało to dobrze. W ogóle ten podkład jakby wygląda tak ciężko, moja skóra wyglądała na taką bardzo styraną, zmęczoną. Wiecie, czasami tak jest, że po całym dniu jak patrzymy się w lustro, to widać po prostu to zmęczenie, widać, że dużo tego dnia zrobiłyśmy, zrobiliśmy.
I tutaj tak było, mimo tego, że wiecie, miałam chwilę ten makijaż na twarzy i siedziałam w domu. Nie miałam żadnego ciężkiego dnia, nie byłam zmęczona, a po prostu mój makijaż wyglądał źle i oprócz tego miałam wrażenie, że po prostu moja twarz wygląda starzej niż jest w rzeczywistości. Jeśli chodzi o samą ochronę filtrem S P F, to ja bym nie polegała na tego typu produktach, zawsze niezależnie od tego, czy filtr w środku w podkładzie jest, czy go nie ma. Ja aplikuję filtr S P F pod spodem, typowy krem z filtrem, ponieważ też, żeby chronił nas faktycznie w ten sposób, trzeba by było nałożyć sporą ilość. To jest fajny dodatek, ponieważ zawsze wzmocni efekt filtra, ale nigdy nie polegałabym w stu procentach właśnie na czymś takim. Ja mam akurat cerę mieszaną, ale nie przetłuszczam się jakoś wyjątkowo i ostatnio używam raczej lżejszych produktów, też nawilżających typowo i one przepięknie mi się trzymają. A tutaj po czterech godzinach ja już byłam niezadowolona z makijażu, więc wydaje mi się, że nawet przy cerach suchych to ten produkt nie będzie wyglądał dobrze. On co prawda nie jest w takich typowych szafach w drogeriach stacjonarnych, ale można kupić go online. Ja byłam go ciekawa, ponieważ mignął mi gdzieś, wiecie, na YouTubach jakiś tam czas temu i stwierdziłam, że go przetestuję i to nie był najlepszy pomysł, dlatego odradzałabym Wam taki test, ponieważ szkoda po prostu pieniędzy. Następny produkt to klej do rzęs i słuchajcie, on mnie zawiódł chyba jeszcze bardziej, ponieważ myślałam, że będzie to coś hitowego i niestety nie jest, a mógłby być, ponieważ potencjał faktycznie jest, ale wydaje mi się, że coś tutaj poszło nie tak, jeśli chodzi o sprawdzenie go przed wypuszczeniem na rynek. Mowa tutaj o kleju do rzęs z marki Glamshop, który po raz pierwszy pojawił się w ostatnim chat make-upie, po raz pierwszy i ostatni. Ja go jeszcze kilka razy użyłam, żeby zobaczyć, wiecie, jak faktycznie wypada i nawet dzisiaj użyłam do przyklejenia sztucznych rzęs, ale jest to produkt niestety, którego nikomu Wam nie polecę. No, pokażę Wam to na przebitkach, ponieważ tak w odległości nie będzie tego widać. Mój największy zarzut do tego produktu to fakt, że on wygląda na stary. On wygląda, jakby to był już, nie wiem, dwuletni klej, ponieważ w momencie, gdy używamy takich klejów do rzęs w pędzelku, to zawsze pędzelek jest równomiernie pokryty, ta konsystencja zazwyczaj jest taka bardzo mocno płynna, a tutaj mamy glutę na pędzelku i większość pędzelka w ogóle nie jest pokryta klejem. I w momencie, jak go wyciągam z opakowania, czasami jest trochę lepiej, czasami jest tylko gorzej, czasami zaaplikuje się bardzo dużo. Generalnie nie ma reguły i jest to też utrudnione mimo konsystencji i mimo chęci, wiecie, testowania, to bardzo ciężko go rozprowadzić po pędzelku, ponieważ jest zbyt gęsty. Wydaje mi się, że coś tutaj poszło nie tak, jeśli chodzi o właśnie ten produkt, ponieważ potencjał jest, tak jak już powiedziałam, ponieważ dobrze klei, dosyć szybko chwyta i faktycznie trzyma się cały dzień. Rzęsy trzymają się cały dzień. Nie wiedziałam, żeby jakkolwiek mi kąciki rzęs ani od zewnętrznej, ani od wewnętrznej strony się odklejały. Zazwyczaj w przypadku tego typu klejów mam z tym problem, z tymi, które testowałam wcześniej, ale ta konsystencja sprawia, że jest bardzo trudny do użytkowania, no i wygląda, jakby był stary i aż mam obawy po prostu, Jeśli chodzi o testowanie tego produktu, ponieważ jednak jest on blisko oczu, ja mam oczy wrażliwe, więc wydaje mi się, że wiecie, dzisiaj użyłam ostatni raz. Tutaj też na przebitce pokażę Wam inne kleje w pędzelku, jak one się zachowują, mimo że te kleje chyba rok temu już kupiłam i wszystkie są takie całkowicie płynne, a tutaj jest glut. Nie wiem, co poszło nie tak, ale wiecie, produkt był nowiutki, zaklejony taśmą, więc nie ma mowy, żeby był, wiecie, rozszczelniony i żeby dochodziło do środka powietrze, tylko od razu od nowości jest tak, a nie inaczej. Dlatego Wam niestety tego kleju nie polecę, ale mam nadzieję, że po prostu, wiecie, będzie jakaś poprawka tutaj w formule i później pojawi się ulepszona wersja. Ostatni produkt to eyeliner marki Golden Rose. Jest to dokładnie Tattoo Styler Waterproof Eyeliner. I on na początku wydawał mi się naprawdę bardzo fajny, ze względu na to, że dobrze mi się nim malowało, mimo tego, że jest tutaj gąbka, a nie pędzelek, do którego jestem przyzwyczajona. I jakby sama ta końcówka jest taka dosyć sztywnawa, ale nie utrudniło mi to w żaden sposób namalowania fajnych kresek. Dodatkowo, co jest ogromnym plusem tego eyelinera, to jest bardzo kruczo-czarny i matowy całkowicie. Dlatego fajnie to wygląda w przypadku jeszcze noszenia właśnie połysków na oczach. No ale to tyle z plusów i najważniejszy minus, jak dla mnie, to jest fakt, że on się rozmazuje, on nie jest wodoodporny. I na to zwracam uwagę ze względu na to, że gdyby to był po prostu eyeliner w pisaku, to byłoby ok, ponieważ większość takich standardowych eyelinerów nie jest za bardzo trwała, rozmazuje się. Ale tutaj jednak jest ten produkt oznaczony jako wodoodporny, jako długotrwały, dwudziestoczterogodzinny. No i niestety tak nie jest. Ja mam oczy łzawiące, ale nie żebym, wiecie, płakała nosząc ten eyeliner, po prostu, wiecie, standardowo go użytkowałam i później pod koniec dnia miałam na przykład rozmazaną jaskółkę, czy rozmazany wewnętrzny kącik, no i nie wyglądało to niestety dobrze. Dlatego niestety właśnie ten produkt się pojawia. Jak dla mnie to jest, wiecie, coś nie do przeskoczenia, to jest najważniejsza cecha, jeśli chodzi o opinię producenta, jest w nazwie właśnie, wiecie, ta cecha waterproof, a niestety faktycznie tej cechy nie ma. No i kochani, to by było wszystko. To były trzy produkty, o których chciałam Wam powiedzieć. Koniecznie dajcie mi znać, co sami o nich sądzicie, czy w Waszym przypadku tak samo źle oceniacie te produkty, czy może na Waszej skórze, wiecie, inaczej wypadają. Ja testuję tylko na sobie i mogę tylko przypuszczać, jak sprawdzą się te kosmetyki u innych osób, dlatego też wasza opinia może być zupełnie inna od mojej. Dlatego chętnie się dowiem, czy faktycznie powielacie moją opinię, czy niekoniecznie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you.
I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.